Dzień dobry, witam w programie Kocham tę roślinę. Nazywam się Patrycja Jankun. Witam w tym słonecznym dniu. Jesteśmy w rajskim ogrodzie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o hortensji ogrodowej. Hortensja ogrodowa jest rośliną wieloletnią. Uważam, że powinna znaleźć się w każdym ogrodzie. Ja na przykład niestety nie mam ogrodu, ale trzymam ją na balkonie, <laughs> gdzie sobie rośnie i rozwija się coraz lepiej. Roślina ta dorasta dziś do około od metra do 2 metrów. Także może być całkiem pokaźna. Możemy ją łączyć z bylinami, również z roślinami jednorocznymi. Jeśli chodzi o kwiatostany, to jest naprawdę różne możliwości, tak? Od białych, różowych, niebieskich, fioletowych po nawet czerwone. Właściwie kolor zależy od tego, jakie mamy pH gleby. Tak? Kupując hortensję fioletową, niekoniecznie tworząc ona nowe kwiaty, kwiatostany, niekoniecznie ona będzie nadal fioletowa, gdyż tak jak w moim przypadku może zrobić się różowa. Tak? Ja o tym nie wiedziałam, dość byłam zaskoczona, bo kupiłam fioletową, która miała mi pasować do wyposażenia balkonu, ale niestety zróżowiała. Hortensja ma bardzo dekoracyjne, kuliste kwiatostany. Kwitnie ona od czerwca do sierpnia. Mamy tu jeszcze, tak jak widać, ulistnienie. Ulistnienie jest jednoroczne, przesuszone liście odrywamy. Tak jak mówiłam, po sezonie zimowym, kiedy ściągamy siatkę, czekamy, aż ona dojrzeje, wszystkie obumarłe części obrywamy. Jeśli chodzi o hortensję, mamy bardzo duży wybór kolorów, od białej, różowej, tak mamy tutaj czerwonej, niebieskiej, fioletowej. Zależne to jest od pH gleby, tak? Jeśli mamy glebę bardziej kwaśną, to hortensja będzie niebieska, fioletowa. Jeśli mamy glebę bardziej zasadową, hortensja będzie różowa, tak? Istotne jest, żeby nie przekroczyć, żeby nie była ona zbyt zasadowa, czyli żeby nie przekroczyła pH powyżej 7, tak? Ponieważ może wtedy hortensja zachorować. Jeśli chcemy, żeby jest taka możliwość, tak, żeby utrzymać, żeby nasza hortensja była w dwóch kolorach, to wtedy musimy starać się, żeby to tak na pograniczu właśnie kwasowego i zasadowego była pH. Właściwie 5,5 do 7 to jest takie idealne. Tak? Jeśli chodzi o glebę, ważne jest, żeby gleba była przepuszczalna o odczynie kwaśnym, lekko kwaśnym bądź obojętnym. Tak? To jest dość istotne. Staramy się, by hortensja zawsze miała dużą ilość wody, bo potrzebuje stanowiska wilgotnego. W takie słoneczne dni, jak mamy na przykład dzisiaj, staramy się ją podlewać, możemy na przykład ją podlać rano i wieczorem. Ważne jest, żeby nie podlewać to w związku z wszystkimi roślinami, nie podlewać ich w ciągu dnia, gdyż woda może je poparzyć, tak? Jeśli chodzi o stanowisko, to hortensje mogą rosnąć na stanowisku słonecznym i półcienistym. Bardziej preferują stanowisko półcieniste, daje im to możliwość lepszego rozwoju. Wiadomo, nie każda roślina lubi pełne słońce. Staramy się tak, żeby była ona osłonięta od wiatru i w miarę możliwości lekko zacieniona. Może to być jakaś ażurowa siatka, bądź tak jak na przykład u mnie stoi przy barierce balkonu, który akurat mam z betonu. Bardzo dziękuję i zapraszam do następnego odcinka.